Kolekcja LUSSONI Natural Style to poręczne, ergonomiczne szczotki, które świetnie sprawdzają się w codziennej pracy profesjonalistów. Szczotki zostały wyposażone w specjalnie zaprojektowane korpusy Extreme Vent z systemem otworów bocznych oraz dużym otworem u góry, który zapewnia wyjątkowo dobry przepływ powietrza. Dzięki takiej budowie szczotki stylizacja włosów jest szybka i efektywna. Co wyróżnia szczotki LUSSONI Natural Style? Włosie dzika połączone z nylonowymi igiełkami zapewniające komfortową stylizację. Rączki wykonane z drewna bukowego. System Extreme Vent. Ceramiczna powłoka, która równomiernie rozprowadza ciepło. Wyjmowany szpikulec, który pomaga dzielić włosy na sekcje. Linia LUSSONI Natural Style zawiera pięć szczotek o różnych średnicach. Oferta LUSSONI obejmuje funkcjonalne akcesoria o klasycznym, ponadczasowym designie, wykonane z najwyższej jakości surowców. To produkty, które odpowiadają na potrzeby najbardziej wymagających klientów.